Moim gościem jest pani Maria Korzeniowska. Witam serdecznie. Pani Mario, proszę mi powiedzieć, jak się udał dzisiejszy pokaz? Jest pani zadowolona?
No ja jestem zawsze krytyczna w stosunku do swoich pokazów. Wiem, że mógł być, mógł pójść lepiej, aczkolwiek ja zawsze sobie wysoko poprzeczkę stawiam. Przekazałam trendy, przekazałam emocje. Mam nadzieję, że publiczność była zadowolona.
A jak długo trwały przygotowania? Były ciężkie?
Trochę za krótko. Wczoraj żeśmy skoloryzowały dziewczyny, podstawowe cięcia zrobiłyśmy. No dzisiaj trochę nam czasu zabrakło, ale zawsze brakuje tego czasu, zawsze gdzieś tak ucieka, rozmydla się. Niemniej jednak osiągnęłyśmy cel, jesteśmy zadowolone z siebie. Ja jestem bardzo zadowolona ze swojej grupy, ze swojego teamu, z którym od niedawna współpracuję. Jestem, no dziewczyny są super. Kubuś, który nam ubiera modelki i współpracujemy. Ja jemu świadczę taką wzajemną usługę, czeszę mu do pokazów. Tym samym on nam się odwzajemnia.
A proszę mi powiedzieć, jak pani ocenia te targi i w ogóle warunki do przygotowania pokazu, scenę, atmosferę?
Uważam, że nie mamy się czego wstydzić. Od publiczności do gospodarzy wszystko super. Naprawdę jestem mile zaskoczona. W zasadzie no, nie było czegoś, co by nam brakowało za wyjątkiem czasu.
Czyli w porównaniu do światowych takich imprez wypadamy dobrze.
Przecież my jesteśmy w świecie, my jesteśmy światowi, my, u nas się dzieje tak samo jak za granicą i uważam, że nawet mamy, jakby nam troszeczkę brakuje tej pewności siebie, ale my jesteśmy czołówką światową. Naprawdę nie mamy się czego wstydzić, jesteśmy super.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, e, skąd pani czerpała inspirację na ten pokaz?
Oj, obserwuję pisma, portale modowe. No tam czerpię inspirację, śledzę, co się dzieje, jakie są wydarzenia w modzie. Wielcy krawcy mnie inspirują. No i postaram się podążać za ich modą.
A co dla pani znaczą modne włosy?
Modne włosy, takie jak ja proponuję. <laughs> Oczywiście.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Chciałam pozdrowić portal Modne Włosy.